Marcin Możdżonek, były kapitan Biało-Czerwonych, Michał Winiarski, aktualny kapitan Biało-Czerwonych. Biało-Czerwoni zagrają w przyszłorocznych Mistrzostwach Europy. To jest super wiadomość, która płynie ze Słowenii z turnieju kwalifikacyjnego.
Michał?
Marcinie? Nie. O. No, trzeba zacząć od tego, że bardzo się cieszymy, że dzisiaj wygraliśmy i mamy już ten awans po wczorajszym ciężkim meczu i przegranym, można powiedzieć, na własne życzenie. Dzisiaj zdecydowanie lepsza nasza gra i cały mecz, można powiedzieć, pod kontrolą, bardzo dobre zawody i cieszymy się bardzo już z awansu. Marcinie?
Marcinie?
Plan wykonany. Innej wersji zdarzeń nie przewidywaliśmy. Mieliśmy awansować, awansowaliśmy. Tyle.
Jakaś, jakieś wnioski, jakaś nauczka po Słowenii, czy po prostu zapominacie o, o takiej wpadce w drodze na polskie Mistrzostwa Świata?
Ja myślę, że to jest początek sezonu. Naprawdę jesteśmy troszeczkę za krótko, żeby, żeby tą grę mieć już taką płynną i w pełni stabilną. Takie, takie, takie przystoje niestety się zdarzają. Najważniejsze, najważniejsze jest, że dzisiaj diametralnie nasza gra wyglądała lepiej i tak jak powtórzę jeszcze raz, cieszymy się z awansu, plan wykonany i to jest najważniejsze.
Czego teraz spodziewać się po, po spotkaniach Polaków w Brazylii i we Włoszech? Wiemy o tym, że do Brazylii poleci zupełnie inna drużyna. Być może w Italii kilku zawodników, którzy dostaną troszkę odpoczynku, dołączą. To będą takie pierwsze bardzo poważne, istotne testy, czy istotnym testem będzie turniej finałowy, do którego mam nadzieję, że się zakwalifikujecie?
To pytanie do Stefana, czy to będzie poważny test. Tak naprawdę tutaj sztab decyduje, kto gdzie pojedzie, kto gdzie będzie grał. My się musimy do tego dostosować, nawzajem sobie pomagamy. Jesteśmy za krótko, żeby jakieś wnioski wyciągnąć i przewidywać, co będzie dalej.